Siemaneczko, zarąbiste ziomeczki. Z tej strony MrKoksu, a dzisiaj kolejne dwa itemki stałe. Bardzo się cieszę. Tak, już je widzicie. Pyk, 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 pyk. Tak, już pierwsze kolejne itemki stałe. Czekajcie, ten typeczek zamierza gdzieś. Zrobimy skilla typeczkowi. Ty, ty, typeczku, ty, ty, typeczku, na trochę kile ci mamy. Dobra, kolejny typeczek poszedł. Pięknie, pięknie, pięknie. Pyk, czekajcie, pyk, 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 pyk. Teraz zbieram, wiecie pewnie na co. Na jakże piękne strzały. 1500. Bo mam już łuk właśnie. O, mam strzał, fajnie. Ten typek miał. Już do tamtego typeczka idziemy. Ten typeczek naprawdę jest free killowski. Free killowski. Free killowski. Mam 3 cioski. Jest pięknie. Pyk, pyk. Już mam 3 skille, pięknie. Typeczek na środeczku. Pójdziemy sobie do tego typeczka. Naprawdę, te 3 itemki stałe są zarąbiste. 4. Z 5 będzie mega zarobiście. Patrzcie na to. Piękny skill, piękny skill, piękny. Dobra, piękny skill i ostatni typeczek. Mam 4 skille. Skille mam 4. Ostatni typeczek i będziemy mieć wygraną arenkę, więc to jest możliwe na 99,9%, że wygramy tą arenę. Ale nikt nie wie, co się może zdarzyć. Ten typeczek może sobie zakupić Super Ninja, na przykład, mówię. Ten typeczek może tam siedzieć i kampić. Ten typeczek może dostać strzałem ode mnie. Upa. Kurde. My tu poczekamy na tego typeczka. Staram się znaleźć ten diaksowy kill off. Weźcie, dajcie diaksowy kill. Diaks kill chcę.
Klata, świetnie. Świetnie, po co mi klata? Ja nie mogę. Ziomeczki moje, ziomeczki. Zaraz wracam. Ziomeczki, typeczek się poddał, spadł i wygrałem tą arenkę. Zarąbiście. No i widzimy się już na następnej. Ziomeczki, to już kolejna areneczka z moimi przedmiotkami stałymi. Myślę, czy drewno kupić. Dobra, kupimy drewno i później będziemy już tylko zbierać na strzały. Tak więc teraz jeszcze kupimy sobie stałe drewno. Tak, i później już będziemy zbierać tylko na strzały, na super ninja, no i na te konkretniejsze itemy. Jest jeszcze tylko drewno, bo mam idę. Jestem głupkiem. Dobra, to kupimy tylko sobie jeszcze te drewno. Stałe drewno. Nie wiem, czy ono się przydaje, ale mój kolega je ma i mu się bardzo przydaje. On chyba nie wiedział, że miałem super skoczka. Pięknie, pięknie wykorzystana akcja i pięknie zabity typek. I teraz już tylko zbieramy na co? Pyk. Kurde mole. Teraz tylko już zbieramy ziomeczki moje kochane na <gasps> Flix, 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 flix. Błagam, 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 błagam. Ja nie mogę, ale było blisko. To 3, 2, 1. Kolejna areneczka. Pięknie, pięknie, pięknie na razie nam. Znaczy, nie pięknie, ale fajnie się gra bardzo z tymi itemkami stałymi. Teraz musimy tylko zbrać zbroję ze skrzynek. Tu. A i śnieżki by się też przydały. Śnieżki i zbroje. A i rewki też. Tak, a więc najpierw tak. Raz, dwa, trzy. Raz, dwa, trzy. Drewno. No. Super skoczek. Skill, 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 skill. Pięknie. Piękny już cały secik. Kolejny typeczek, kolejny typeczek, kolejny typeczek, kolejny typeczek, kolejny. Pięknie. Już dwa skille mam.
Ja w sumie nie wiem, czy to drewno się opłacało, ale dużo youtuberów ma, no dlaczego ja też nie mam. Ale freaks, buduj się do mnie, typeczku, jak się boisz. Bój dupa jedna. Ale mamy itemki zaje fajne, zaje fajne mam, naprawdę. Powiem wam, że są zaje fajne. Bo jak jeszcze będziemy mieć ten łuk, to będzie już zarąbiście. Co ja mówię, jaki łuk, te strzały. Nie mogę się doczekać tych strzał. 1500. Super ninja najdroższy. Super człowiek jest drogi nawet. Drogi jak pierogi. Ziomeczki moje kochane, to teraz sobie tam pójdziemy. Pik, pik, wylejemy sobie wódkę, wódkę sobie wylejemy. Nie, to czekajcie. Mamy wylać sobie wódkę, to sobie tu idziemy. Pyk, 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 pyk. Dobra, się skończyła nam wódka. Chyba ten typeczek teraz idzie. Nie, nie idzie. Uuu, jajeczka, jajeczka, jajeczka. Śnieżki sobie weźmiemy. Dlaczego nie? Klatę też kolczugową. Pyk. Pyk. Ten typeczek, ten typeczek. Ktoś tu jest. Na pewno. O, enchant. O, ten typeczek. Kurde mole. Ja nie mogę. A, cofło mnie. Podejrzewałem to też tak, że może mnie cofnąć. Gdzie ten typeczek? Tu jest, tu jest. Kurde, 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 kurde. Jest! Zabiliśmy go tak hardkorowo. Ostatni typeczek. Tam, tam, tam. Typeczku. Ja nie mogę, ja nie mogę. Jaki to by był skill. Ziomeczki, na razie was pożegnam. I widzimy się w drugiej części.